Dawno temu w pewnej japońskiej wiosce młody, samotny mężczyzna siedział wieczorem przy oknie, spoglądając na zimowy pejzaż. Z rozmarzeniem obserwował piękno ośnieżonych krajobrazów, pragnąc w sercu, by spotkać kiedyś kobietę równie piękną jak lodowe sople zwisające z jego dachu. Nagle usłyszał pukanie do drzwi. Odezwał się głos kobiety, delikatny i czysty jak kryształowy lód. Przepraszam. Wędrowałam tą drogą, ale burza śnieżna stała się zbyt gwałtowna, bym mogła iść dalej. Czy pozwoliłbyś mi przenocować w twoim domu? Młodzieniec oczywiście zgodził się, a jego radość była ogromna, gdy ujrzał, że kobieta jest równie piękna, jak jej głos. Dokładał wszelkich starań, by uczynić jej pobyt jak najbardziej przyjemnym. Kilka miesięcy później kobieta wciąż mieszkała w jego domu. W rzeczywistości oboje zdążyli zakochać się w sobie do szaleństwa, a podróż, którą rozpoczęła, całkiem przestała mieć dla niej znaczenie. Wzięli ślub i byli bardzo szczęśliwi. Pewnego wiosennego poranka piękna młoda żona wybrała się na zakupy. Jednak tej nocy nie wróciła do domu. Mężczyzna czekał na nią każdej kolejnej nocy, lecz bez skutku. Śnieg stopniał, kwitły śliwy, a wiosna rozgościła się na dobre. Pytał każdego, kogo spotkał, czy widział jego ukochaną. Szukał jej wszędzie, lecz nie znalazł żadnego śladu. Nikt z napotkanych ludzi również nie potrafił mu nic powiedzieć. W końcu, zmuszony przez okrutną rzeczywistość, pogodził się z myślą, że go opuściła. Z czasem złamane serce mężczyzny powoli się zabliźniło i po jakimś czasie poślubił młodą kobietę ze swojej wioski. Następnej zimy, podczas burzy śnieżnej, młodzieniec znów siedział przy oknie, wpatrując się w długie lodowe sople zwisające z dachu. Nagle usłyszał pukanie do drzwi. Gdy otworzył, przed jego domem stała piękna kobieta, która zamieszkała u mężczyzny poprzedniej zimy. Mężczyzna zamarł w szoku. Szukałem cię każdego dnia. Co to wszystko ma znaczyć? Jak mogłaś zniknąć bez słowa? Wykrzyknął pełen żalu i gniewu.
Kobieta odpowiedziała cicho: wiesz, miałam swoje powody. Ale obiecaliśmy sobie wieczną miłość. Mówiłeś, że nasza więź jest tak długa i mocna, jak piękne sople zwisające z twojego dachu. A jednak ożeniłeś się ponownie. Piękna kobieta odeszła z wyrazem smutku na twarzy. Młodzieniec ruszył za nią, gdy nagle usłyszał głos dochodzący z wnętrza domu. To była jego nowa żona, która zaniepokojona zapytała, co się dzieje. To nic. Zostań w środku. Odparł, nie odwracając wzroku od oddalającej się postaci. Nagle rozległ się ogłuszający trzask, a potem przeraźliwy krzyk przy drzwiach wejściowych. Nowa żona wybiegła na zewnątrz, by sprawdzić, co się stało. Tam, na zaśnieżonym podwórzu, leżał jej mąż. Był martwy, przeszyty przez ogromny sopel lodu, który spadł z dachu, przebijając mu czaszkę.